Dwa bieguny, ciekawe spotkanie o wysokiej intensywności gry i powiewający nudą mecz jednego z faworytów do wygrania całego turnieju. Zapraszam na podsumowanie piątego dnia Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. We wtorek kończyliśmy pierwszą kolejkę zmagań na Mistrzostwach Europy, dlatego mieliśmy jedynie dwa spotkania.
Turcja wygrywa trzy do jednego z Gruzją, ale trzeba też oddać szacunek Gruzinom, bo zaprezentowali się bardzo walecznie w tym spotkaniu. Owszem, przez pierwsze trzydzieści minut Turcja dominowała, mogła prowadzić dwa do zera już w dwudziestej siódmej minucie, ale jak okazało się po weryfikacji V A R, Yildiz był na spalonym, a konkretnie rzecz ujmując pół buta wystawało poza linię spalonego. Wcześniej piękna bramka Myldyra, który świetnie uderzył z pierwszej wybitą futbolówkę i zapakował piłkę w okienko bramki Mamardaszwilego. Ale tak jak mówiłem, to spotkanie odmieniło się w trzydziestej minucie, konkretnie rzecz ujmując w trzydziestej drugiej, kiedy to bramkę wyrównującą zdobył Mikautadze. Tutaj spory błąd popełnił bramkarz Turków, który przepuścił ten strzał pod ręką i to też przy bliższym słupku. Delikatnie rzecz ujmując, mógł zachować się w tej sytuacji lepiej. Ten gol pobudził Gruzinów i do końca meczu mieliśmy wyrównane spotkanie pełne intensywności i akcji pod zarówno jedną, jak i drugą bramką. W sześćdziesiątej piątej minucie, no to chyba jest nawet lepsza bramka od tej Stanciu z wczorajszego spotkania między Rumunią a Ukrainą. Arda Güler po krótkim podprowadzeniu piłki uderzył zza pola karnego tak, że siedząc przed telewizorem można było do siebie powiedzieć: oku. No przepiękne uderzenie utalentowanego Turka. Gruzini nie dawali za wygraną. No trochę im tego szczęścia dzisiaj brakowało. Najpierw poprzeczka, później słupek. Następnie w świetnej sytuacji dwóch Gruzinów nawzajem sobie przeszkodzili i koniec końców jeden z nich oddał strzał obok bramki. W doliczonym czasie gry dalej próbowali zdobyć wyrównującą bramkę, jednak po rzucie rożnym w ostatnich minutach z kontrą wyszli Turcy. A że Mamardaszwili przy tym stałym fragmencie gry też poszedł w pole karne przeciwnika, to bramka Gruzinów była pusta. I było tylko formalnością to, że Akturkoglu wbije futbolówkę do tej pustej bramki. Turcy zgarniają trzy punkty, ale Gruzini zaprezentowali się na tyle dobrze, że mogą jeszcze w tej grupie namieszać i komuś ze swoich rywali punkty urwać.
Pierwszą kolejkę fazy grupowej spuentował pojedynek Portugalii z Czechami.
Najnudniejszy mecz na tym turnieju. Człowiek musiał przed telewizorem walczyć, aby nie zasnąć, szczególnie w pierwszej połowie.
Portugalia wygrywa rzutem na taśmę z Czechami dwa do jednego, ale jako pierwsi bramkę zdobyli nasi sąsiedzi. Po jednej z kontr Provod pięknie przymierzył zza pola przy słupku i mieliśmy nie lada zaskoczenie, bo nie ma co ukrywać, sporym faworytem tego spotkania była Portugalia. Niestety po kilku minutach szczęście opuściło Czechów i w sześćdziesiątej dziewiątej minucie interweniujący Stanek nabił Hranaca i piłka wpadła do bramki Czechów. W osiemdziesiątej siódmej minucie bramkę zdobył Diogo Jota, który dobił strzał Cristiano Ronaldo, zrobił słynną cieszynkę sugerującą narodziny dziecka, a tymczasem po weryfikacji V A R okazało się, że na delikatnym spalonym był Cristiano Ronaldo i bramka ta nie została zaliczona. Portugalczycy i tak dopięli swego, ale trochę pomógł im sędzia. W dziewięćdziesiątej pierwszej minucie na połowie Portugalczyków faulowany był jeden z Czechów, jednak sędzia nie odgwizdał tego ewidentnego faulu. Faworyci tego spotkania wyszli z kontratakiem, dogrywaną piłkę w pole karne przepuścił między nogami największy pechowiec w tym spotkaniu, czyli Hranac, i z bliskiej odległości piłkę do bramki wbił Francisco Conceição. Spotkanie zakończyło się wynikiem dwa do jednego i Czesi, tak jak my, mimo prowadzenia, kończą spotkanie z zerowym dorobkiem punktowym.
Teraz już wiesz, co się działo we wtorkowych spotkaniach na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, nawet jeśli nie oglądałeś ani jednego spotkania.